No trzeba mieć to coś, żeby trafiać do młodych ludzi, bo często młodzi ludzie na studiach czasami się nudzą. Czasami to, na jakim kierunku są, to nie jest ich pasja. To jest tylko zrobienie czegoś, tak? Zdobycie dyplomu. Ale żeby to była pasja, to bardzo dużo zależy od nauczyciela, od wykładowcy.
To znaczy ja nie wykładałam w sposób standardowy, podręcznikowy, a wręcz przeciwnie, bo byłam świadoma tego, że to, co jest zapisane, to jest nieprawdziwe i nie ma nic wspólnego z naszym zdrowiem.
No właśnie. No właśnie, to porozmawiajmy o tym, co jest prawdziwe, a co jest nieprawdziwe. Jaki jest największy przekręt dietetyczny XXI wieku? Gdyby pani mogła zrobić taki ranking.
To znaczy ten przekręt zaczął się w 96, czwartym roku. To jest genetycznie modyfikowana soja. My nie trawimy tych białek. 80% stanowią białka globuliny, których my nie trawimy. To jest pół biedy. Te białka są szkodliwe dla przewodu pokarmowego, uszkadzają kosmki jelitowe, generują stany zapalne, powodują zaburzenia w składzie mikrobiomu i to jest przyczyna diagnozowania chorób, których 30 lat temu nie było. 30 lat temu nie było nieswoistych stanów zapalnych jelita, choroby Leśniowskiego Crohna, wrzodziejącego zapalenia jelit. Zachorowalność na nowotwory jelita grubego była trzykrotnie mniejsza niż aktualnie. Zachorowalność na raka trzustki była trzykrotnie mniejsza niż aktualnie. Poza tym nie było takiej skali zachorowań na Hashimoto, bo soja zaburza gospodarkę hormonalną. Przy dużym spożyciu soi zapotrzebowanie na jod rośnie nawet stukrotnie. Profesor Aleksandrowicz, Julian Aleksandrowicz to wyliczył, a nam tymczasem się spożycie jodu ogranicza.
A w ilu produktach jest ta soja genetycznie modyfikowana?
Dobre pytanie. Usiłowałam studentom sporządzić ranking i tych produktów wyszło 360, więc
Ale to są wszystkie produkty dostępne w Polsce?
wszędzie, gdzie to jest możliwe, nie tylko w Polsce, w całej Europie i w Stanach Zjednoczonych na pewno, w krajach Azji nie.
Czy na całym świecie? Mhm.
Wszędzie, gdzie to możliwe. Soja jako rzekome źródło dobrego białka dodawana jest i do mąki, i do słodyczy, i do deserów. W największych ilościach wykorzystywana jest przez branżę mięsną, bo 1 kilogram koncentratu sojowego, a tona soi kosztuje poniżej 1700 zł. Tona. Zastępuje 5 kg mięsa wołowego, czyli jest niezły biznes.
Czyli jest dużo tańsza.
No, bez porównania.
I wielokrotnie większe zyski.
Zyski są mega, a my płacimy za to cenę, bo dokładnie.
Cenę zdrowia.
Wszystkie schorzenia przewodu pokarmowego, choroba Hashimoto, nowotwory i także schorzenia neurologiczne, bo jeżeli mamy uszkodzone jelito, nieszczelne, to różne białka, aminokwasy, różne antygeny mogą się dostawać do krwi, z krwią przedostawać się do limfy, dostawać się do mózgu, do centralnego układu nerwowego. Przecież samobójstw kiedyś rejestrowano kilka, a w tej chwili 150, 160.
Ale chce pani powiedzieć, że problemy natury psychicznej wynikają z tego, że korzystamy właśnie w produktach z soi genetycznie modyfikowanej? To jest takie proste?
Nie, nie tylko z soi genetycznie modyfikowanej, ale soja jest głównym winowajcą, bo soja uszkadza jelito. Jeżeli do tego dodamy dodatki funkcjonalne do żywności, które też są szkodliwe, uszkadzają i mikrobiom, i jelito. Jeżeli dodamy do tego niedobory, totalne niedobory witamin, związków mineralnych, pierwiastków śladowych, na przykład jodu, selenu, to wszystko się kumuluje. U przedszkolaków diagnozowane są schorzenia jelit. Choroby autoimmunologiczne zaczynają się od jelit.
I tego nie było 35-40 lat temu?
Nie, nie było, bo wtedy mieliśmy zupełnie inną żywność, nieporównywalnie lepszą. Mieliśmy doskonałą żywność w porównaniu z tym, co jest w tej chwili.
Chce pani powiedzieć, że za PRL-u mieliśmy lepszą żywność przed 89 rokiem?
Oczywiście, że tak.